Zamawiaj na media expert kropka p l i ciesz się darmową dostawą, wniesieniem i podłączeniem. Miliony prezentów, miliony uśmiechów. Media Expert. Prezenty Expert.
Włoski przepis na szczęście jest dziecinnie prosty. Wystarczy dotknięcie, by zasmakować w prawdziwym włoskim espresso i idealnie kremowym cappuccino. DeLonghi. Ciesz się życiem, ciesz się kawą.
Co jest najważniejsze w mojej pracy? Być tam, gdzie mnie najbardziej potrzebują.
Trzeba umieć słuchać. Kilka minut rozmowy może zmienić czyjeś życie na wiele lat.
Empatia, bo przecież człowiek jest najważniejszy.
P Z U to nie tylko ubezpieczenia na różne sytuacje. To przede wszystkim ludzie, na których możesz liczyć o każdej porze dnia i nocy. P Z U. Możesz na nas polegać.
To zdjęcia zębów moich pacjentów. Zęby są zdrowe, jednak przyznają Państwo, lekko żółte. A to zęby innego pacjenta. Widać różnicę. Ten pacjent stosuje wybielającą pastę do zębów Ultra Blank. Ultra Blank ma czarny kolor, bo zawiera węgiel aktywny, zapewniający wyjątkowy efekt wybielania i to w sposób bezpieczny dla szkliwa. Dlatego może być stosowana codziennie. Moim zdaniem Ultra Blank to najlepsze rozwiązanie, aby mieć zęby zdrowe i lśniąco białe.
Ultra Blank. Ultra białe zęby. Dostępny w aptece.
Zaczyna się dobrze. Jest nadzieja. Jest wiara. Tyle, że w każdej takiej historii są wzloty i upadki. Będą ci mówić, że nie dasz rady, że nie potrafisz. Najgorsze, co możesz wtedy zrobić, to się poddać. Bo pokonując trudności, sięgasz jeszcze wyżej.
To co ważne, nie zawsze przychodzi łatwo.
Huawei. Make it possible.
O, pijesz Inkę. Ze spienionym mlekiem. Albo na mleku owsianym. Albo z wanilią. Korzenną. Albo z ciasteczkiem.
A jakiej Inki ty się napijesz?
Co to jest? Kurkuma Kamis, a dokładniej kurkuma z Gundlupet w Indiach, z farmy Shivy Shantapy. W Kamisie wiemy wszystko o naszych przyprawach. Sięgnij po nie w te święta, aby były dokładnie takie, o jakich marzysz. Kamis. Dokładnie taki smak.
Uwielbiam aktywnie spędzać czas z rodziną i dzielić z nimi swoją pasję.
Vigantoleten Max dostarcza witaminy D trzy potrzebnej, aby mieć mocne kości i zdrowe mięśnie.
Abym mogła aktywnie spędzać czas z rodziną.
Vigantoleten Max z witaminą D trzy dla zdrowia mięśni i kości.
Szanowni Państwo, drodzy rodacy, jak co roku w okresie przedświątecznym wspieramy wigilijne dzieło pomocy dzieciom. Świece Caritas towarzyszą nam w świętowaniu Bożego Narodzenia już od dwudziestu sześciu lat.
W tym roku dochody ze świec będą przeznaczone także na pomoc dzieciom w Wenezueli, która jest pogrążona w kryzysie humanitarnym. Otwórzmy serca na potrzeby innych.
Szanowni Państwo, niech dzięki naszej hojności te święta i kolejny rok będą lepsze, szczęśliwsze dla innych.
Jaka Wigilia, taki cały rok. Koncert kolęd i pastorałek z udziałem pary prezydenckiej. W Boże Narodzenie o czternastej czterdzieści pięć w T V P Polonia.
Ze śniegiem, ale cieplutkich, rodzinnych w gronie najbliższych świąt życzy Grażyna Wolszczak.
Kiedy moja Zuzia